Kochani moi, zwracam się do was z serdeczną prośbą w sprawie interwencji mojej o pomożenie dla mnie, gdyż pan Eredin Breglas, inaczej parszywy elf, spod Stirnalia, Venel, dzielnica pałacowa, wysłał taką paczkę bardzo ładną. Paczka z gównem, zapakowane, rozrobione na rzadko gówno. Szanowne państwo, kochani moi.
Ja z tobą to odbierałam.
Odebrała, razem odbierała ze mną pani. Moja droga przyjaciółka, Yennefer z W. Widziała to na własne oczy.
Ja nie jestem poszukiwana, że SW. Straż raz ci powiedziała, jak przyjechali tutaj.
Yennefer z Vengerbergu. I to widziała. Widziała oficjalnie, co znajdowało się w paczce. Zapakowane w miseczce, gówno rozrobione. Chłopskie czy dziecięce gówno. Na rzadko było rozrobione. Adres Tirnalia, Pałac, nadawcy Eredin, N. L.
Ogółem precz z tą osobą. Niech mu krzywdę się w życiu zrobi.
Szanowne państwo, jest zgłoszone na straż. Ale straż, jeszcze raz w poniedziałek pojadę do komendanta. W tej sprawie będę pytać się, rozmawiać z komendantem. Co dzieje się z tą moją sprawą, bo ja nie podaruję dla jego. Żeby tak. Szarpnął mnie opinię. Nerwy. Całość szarpnął. Moje człowieczeństwo szarpnął. Nawet godność moją szarpnął. Uczciwość, sprawiedliwość, gdyż się jemu nic. Przepraszam. Halo. Tak. Co?